Kino Świat przedstawia.
Każde dziecko ma swoją wróżkę, która się nim opiekuje. Ten dzwoneczek należy tylko do ciebie.
To tylko dzwonek.
Ona bardzo chce już dorosnąć, a on pragnie poznać nieodkryty świat.
Co to za umorusane urwisy i co zrobiły z moimi dziećmi?
Oto nieopowiedziana dotąd historia brata i siostry, niestrudzonych poszukiwaczy przygód.
Czekaj na mnie!
Alicji z Krainy Czarów i Piotrusia Pana.
Reżyser filmu Merida Waleczna przedstawia.
Jestem Piotruś Pan! Jestem panem lasów! One są moje!
Przed Nibylandią.
Spłaćcie swoje długi!
Widziałeś szefa?
Co z nim?
To nadal szef, prawda?
Zagubieni chłopcy do usług.
Przed Krainą Czarów.
Dziecko ma całe brudne paluchy. Jeszcze zrobimy z ciebie panienkę. Alicja idzie ze mną.
Rose.
Powinieneś był zwrócić dług.
Potrzebuję czasu.
Zabierz mnie daleko stąd.
Piotrusiu, nie bój się, jesteś odważny. Musisz umieć płynąć na fali.
Ich największa przygoda zaczyna się w domu.
Nasz tata ma kłopoty. Chcę pomóc.
Jak się zwiecie w tym dziwnym świecie?
Alicjo, patrz!
Każdemu przyda się teraz odrobina więcej odwagi.
To nie czas na dorastanie, Alicjo. Piotrusiu! Zobaczysz!
Piotruś Pan i Alicja w Krainie Czarów. W kinach.